Oto pięć ciekawych faktów o Kubie Błaszczykowskim, znanym polskim piłkarzu. Kariera klubowa Kuba Błaszczykowski. Rozpoczął swoją profesjonalną karierę w Wiśle Kraków, a potem grał w takich klubach jak Borussia Dortmund, gdzie zdobył wiele trofeów, w tym dwukrotnie Mistrzostwo Niemiec oraz Puchar Niemiec. Reprezentacja Polski. Błaszczykowski był kapitanem reprezentacji Polski, w której zadebiutował w dwa tysiące szóstym roku. Brał udział w wielu ważnych turniejach, takich jak Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa Świata. Sukcesy z Borussią Dortmund. W czasie swojej kariery z Borussią Dortmund Kuba zdobył Ligę Mistrzów UEFA w dwa tysiące trzynastym roku, co było jednym z największych osiągnięć w jego zawodowym życiu. Urodziny i pochodzenie. Urodził się czternastego maja piątego roku w Truskolasach, małej miejscowości w Polsce. Jego pasja do piłki nożnej rozwinęła się w młodym wieku, co doprowadziło go do profesjonalnej kariery.